Dzisiaj jest wielki dzień dla Szpitala Babińskiego, ponieważ powstaje tutaj szkoła. Chcemy, aby ci uczniowie, którzy przebywają w szpitalu, mieli możliwość też korzystać z edukacji. W dzisiejszych czasach, kiedy za naszą wschodnią granicą trwa wojna, nikt nie ma żadnych wątpliwości, że najważniejsza jest uważność i wrażliwość na drugiego człowieka. Mam nadzieję, że ta książka, zajęcia na jej bazie prowadzone przypomną nam wszystkim, jak ważny jest w naszym życiu drugi człowiek, poświęcenie mu serca, czasu i uwagi.
Idea pomagania jest najbardziej skuteczna i efektywna, jeżeli wynika z jakichś osobistych przeżyć, pobudek i autentycznego zaangażowania. Mając doświadczenia negatywne i pozytywne z dzieckiem, które nie było tolerowane ze względu na ADHD, spowodowało to, że jestem bardzo czuły na wszelkie przejawy nietolerancji. A ta książka potrafi dać tą wiedzę, którą przekona i dzieci, i nauczycieli do tego, że są ludzie inni, są dzieci inne, należy tolerować, a wszyscy jesteśmy zbudowani z tej samej gliny.
Inspirują nas pomysły, które są inne, niestandardowe, niesztampowe, takie, które wychodzą poza określone ramy. Te pakiety zawierają opowiadania, które zachęcają dzieci do kreatywnego myślenia, do analizowania faktów. Bardzo ważne jest to, że nie ma tu gotowych rozwiązań. Nie ma powiedziane, co jest dobre, a co jest złe. Dzieci same dochodzą do tych rozwiązań.
Kraków kojarzy mi się zawsze z ludźmi, którzy mieli wielkie serca w pomaganiu właśnie w programach edukacyjnych. Dzięki samorządowi udało nam się uposażyć wszystkie placówki szkolne w oba programy ABC Ekonomii i ABC Empatii. Z tego miejsca chciałem podziękować władzom Krakowa za to, że udało się to dzięki ich przychylności. Przede wszystkim chciałem podziękować Rafałowi Sonikowi. Rafał Sonik jest naszym wielkim ambasadorem. Podpisuje książki, rozdaje je dzieciom. Cieszę się, że dzięki jego zaangażowaniu dzisiaj dzieci będą miały okazję korzystać z tych książek.
Jestem ojcem kilkuletniego chłopca. Moje wyobrażenia, marzenia o tym, jakim kiedyś będzie człowiekiem, właśnie ulegają weryfikacji. Jednak żeby go lepiej wyekwipować na dojrzałe, dobre życie, żeby był lepszym człowiekiem, żeby miał większe szanse. ABC Empatii Fundacji Artura Czepczyńskiego, rodziny Czepczyńskich jest jednym z najlepszych pomocników. Dlatego dla mojego syna i myślę, że dla wielu dzieci, może nawet dla wszystkich dzieci, ABC Empatii niech będzie dobrym przewodnikiem na lepsze życie, ku lepszemu życiu.